Witam ponownie. Idziemy dalej. Co mamy zrobić? Odszukaj Jessikę. Nie udało mi się przybyć na czas. Jessica została zamordowana. Ruszaj w pościg za mordercami Jessiki. Ci odziani w czerwień, rzeźnicy pierzchli do systemu kanałowego pod Ferdok. Ale mnie nie przechytrzą, zapłacą za swe czyny. Gonimy ich. Wilk i reszta za mną. Jesteście? Tak.
Jesteśmy.
Gladys, dobrze mieć cię z tyłu.
Cieszę się.
Musimy ich złapać.
Poradzimy sobie.
Nie wiadomo. A dlaczego oni uciekają? Nie chcieli z nami walczyć? O, tu byliśmy, pokonaliśmy te szczury.
Ła!
Światło mi zgasło. Ale jest dość jasno.
A.
O, tu jest Jessica. Polecimy teraz w drugą stronę.
Och.
Coś ciemno. Zapalę.
Daj światło. Od razu lepiej.
Tam ktoś przed nami jest.
Tak, uciekają! Szybko, szybko! Drużyna.
Są. To oni tutaj są.
Widzisz ich?
To są jacyś wstrętni kultyści.
Na lewo. Nie, no teraz tak, na lewo. Cii, żeby ich nie spłoszyć.
Biegną, widzę ich.
Są, są!
Strzelamy! Ach, uciekli.
Nie. Szybciej.
Gdzie oni uciekają?
Szybciej! Na lewo. Na lewo. Szybko, prosto, le, prawo, prawo.
Są.
Są.
Mają pochodnie.
Szybko, na prawo, bomba!
Och!
O!
Coś się stało.
O!
Zawalili przejście.
Nie przejdziemy.
Psia krew to również im nie pomoże. Szybko, znajdźmy inną drogę. Inną drogę, inną drogę.
Lewo. W lewo, w prawo.
Musimy jakoś obejść ten zator.
Nie damy rady. Tu schodami w dół.
No.
I na prawo myślisz?
Tak, tak, tak.
Dobra.
O, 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 tam oni gdzieś w tamtym kierunku uciekali.
Tak. Lewo.
Dogonimy ich. Wierzę w nas. Uda się.
Cicho! Są!
Są, są.
Tam! Strzela!
Po drugiej stronie. Hop.
Kultysta! Kultysta! Biegniemy za nimi! Ach, nie mogę strzelić, za krótki łuk. Żebym miał mój długi elfi łuk, to by doszła strzała, ale by dostał w plecy. Szypląłbym mu. Ciekawe, gdzie my teraz biegniemy?
Wodospad słyszę. Mhm.
Jakieś rzeźby.
Tak. Coś się dzieje.
To ten typek z mostu.
Podejdźmy bliżej. Podejdźmy bliżej.
Zobaczył nas. Patrzył się na nas.
Ciii.
Zobaczyli nas.
Cicho uciekają.
O, ten jeden ma nas zatrzymać.
Tak.
Do boju. Szypujemy mu.
Damy radę.
Atakować.
Drużyno?
Dostał. Dostał. Rzucił czymś. Dostałem też.
Uwaga.
Biegnie do mnie. Ach, dostał.
Jest.
Zobaczymy, co miał przy sobie. Sztylety i bandaże.
Szybko. Biegnijmy dalej. Uciekną nam. Schodami w górę.
Co to? Wilk! Gdzie jest mój wilk? Przywołamy go.
Pokonał wilka. O.
Albo padł, może sam. Może sami.
No to w komplecie.
Zaklęcie się mogło skończyć.
Szybko, na lewo.
Co tutaj to, co to za wodospady tutaj?
Tak. Teraz na prawo, szybko, między wodospadami. Biegnijmy, szybko, szybko.
Musimy ich dopaść.
W tym tempie nie będzie szybko i łatwo. Pospiesz się, pospiesz, pospiesz się.
Biegniemy szybciej niż oni. No biegniemy. Jest! Widziałem go!
Jest! Mamy szansę.
Nie uciekną daleko.
O nie. Tu Gladys biegnie. Na lewo. Są, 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 zamknęli.
Zamknęli.
Szybko! To ja do dzieła ruszam.
Zamknęli bramę.
Ruszam do dzieła. Hej. Uwaga. Odsuń się.
Chcesz, otw- Chcesz otwierać?
Przeszkadzasz mi. Tak. Odsuń się.
No dobrze, idziesz.
No. Teraz ja.
Czekaj. O!
Dzięki. W końcu.
Nie! Tu w ogóle nie ma zamka.
Nie? To może się...
Zamknęli na jakąś zasuwę. Musimy znowu obchodzić.
No to co? Cofamy się.
Tak. O, tędy.
Tył zwrot.
Co to?
O!
Drewniana ściana.
Tak.
Przebijemy się jakoś.
Tak. Jest. Przejdziemy? Damy radę, okej.
Tak, tędy. Znowu naokoło.
Dobra.
Ale w dobrym kierunku? Co to? Szczury! Znowu szczury, uważajcie!
O nie.
Ach, spudłowałem.
O nie, to obrzydlistwo.
Wilku, pomóż!
Och. Och, już biegnę.
Forgrim, pomóżcie!
Już jest. Jeden cios. O, ale jest świetna. Hmm.
Dostali.
Biegnijmy, biegnijmy. Mamy szansę ich dopaść.
Tak, nie wiem, czy biegniemy w dobrym kierunku.
Myślę, że chyba tak.
Znowu coś tu jest.
Szczęście nam sprzyja.
Nie wiem, co to jest. To tu!
Może tu zasadzka jest.
Szczur, padł. Aha, obejdziemy to tędy, to, tędy dookoła. Mhm.
Dobra.
Co tu? Tu jest dwupoziomowe podziemia.
Szybko!
Wilk jest otruty.
Na lewo.
Znowu coś jest. Szczur.
Tak.
Dostał. Jeszcze. Szczury. Poko- pomóżcie mi.
O nie. Dobra.
Forgrim, tą tarczą mu doładuj. Z kolcami. Gdzie ty? Brak amunicji. Nie mam amunicji. Mm, strzały. sto. Dobra. Ładujemy. Następny kołczan.
Nieźle nam idzie, co nie?
Może i nieźle, ale szczurów tu co niemiara.
To prawda. Już się zaczynam do nich przyzwyczajać. Uff!
Szczur większy od psów.
Tak. Jeden waży chyba ze sto ton.
Są, ale pełno ich tu jest.
Ojej.
No chodźcie tu wreszcie.
No, kami, kami, kami. Mami, mami, mami. Yeah!
Szczury pokonane. Przed nami też szczury. Atakować.
Kami, kami, kami. Kami, kami, kami. Mami, mami.
Gladys, ty się z nimi nie baw. Ty się z nimi nie baw, tylko tą rapierem ich.
E. La, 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 la.
Wilczy szczur.
La, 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 la.
Jak to się tak mogło zmutować? To bydle.
Hmm. Buh!
Znowu drewniana ściana. Przebijamy się.
Tak. Musimy się pospieszyć, chłopaki.
Gdzie my teraz jesteśmy?
Słyszałam coś. Cii. Słyszałeś?
Nie, no coś tam było, ale...
Cii. Prosto, myślę, że prosto. I teraz na prawo.
Ale... Ale gdzie my jesteśmy?
Coś słyszałam.
Co z wami? Gdzie wy jesteście?
Czekaj. Tu.
Nie wiem, gdzie iść.
Nie.
Tajne przejście!
Wow.
Całkiem pobłądziłem chyba w tym lochu. Nie wiem, gdzie jesteśmy.
Ale przyznaj, że robi się ciekawie.
No to nie tu, ślepy zaułek. Szczury znowu, chodźcie mi pomóc. Tam, tam, w tamtą stronę.
Kami, kami, kami. Kami, kami, kami.
Ruana w tamtą, drugą.
No jak w drugą nikogo nie ma. Nietoperze. Nietoperze.
Coś takiego.
Faka. Może być
Uciekli nam chyba, no.
niemożliwe.
Zaryglowane drzwi, to nie tędy. Hmm, to nie tu. Tu nic nie ma. Musimy znaleźć inne przejście.
No dobra, to lećmy.
Tu byliśmy. Tu też jest coś?
Tak. Podejrzane te lochy. Wszystkie korytarze jednakowo podobne.
Tu jeszcze nie biegliśmy. O, tu chyba nie byliśmy jeszcze. Zaryglowane drzwi.
Och.
Aha, to tu było. Szczur? Zabity, ale myśmy go chyba nie zabijali. Czy to byliśmy już? Nie, tu nie byliśmy. To oni tu biegli, go zabili chyba.
To dobry znak. To dobry znak.
Zaryglowane. W drugą stronę.
Dobra.
Jest jakieś pomieszczenie.
Uwaga na głowę.
Szczur, ale to nie myśmy go zabili.
O, to dobry znak. Nie wiem, tu ściana jest.
Ale może, może jakieś tajne przejście jest gdzieś.
Biegnijmy w lewo. Może tak, trzeba się rozejrzeć.
O! Myślę, że chyba dobrze biegniemy.
Nie wiadomo.
Ale ciemno. Takie.
Ciemno, no to zapalę światło.
Okej.
Przywołam łapę zaraz. To znaczy wilka. Co przed nami? Nie biegną?
Nie widzę, ale jestem dobrej myśli.
Schody?
W górę? No, no, no.
Na pewno tu nie byliśmy?
Nie przypominam sobie.
Chyba całkiem pobłądziliśmy, wyprowadzili nas w pole.
Może tak, może nie.
Drzwi!
Kto wie? Próbujmy.
Jakie drzwi? Dokąd one prowadzą?
O!
To gdzie my teraz jesteśmy?
Uwaga.
Tu jest jakiś mechanizm. I znowu kolejne drzwi.
Uwaga.
Przekręcę ten mechanizm.
Uwaga. Jesteśmy w jakiejś posiadłości.
Cicho!
Skradaj.
Jesteśmy u kogoś w domu.
Tak.
Ojej! To jest olbrzymie.
To jest wielki pałac. Są, są.
To oni!
Idiot!
Cicho.
Now, just before we're about to succeed with our plans, your negligence is starting to disappear.
Istoto, właśnie teraz, idioto, za chwilę przed zrealizowaniem naszych planów, takie zaniedbanie może nas wiele kosztować.
That won't go unpunished, just so that's crystal clear.
To nie może ujść bez kary. Słono za to zapłacisz.
I've done everything in my power.
Ależ mistrzu, zrobiłem wszystko.
Silence. It's bad enough you were caught, but to reveal secret passages on top of that is unforgivable.
Zamilcz. Nie dość, że zostaliśmy złupieni, to jeszcze ujawniono nasze tajne przejście. Złapani. To niewybaczalne. Niech bogowie mają nad tobą litość, jeśli rytuał przez ciebie się nie uda.
Mercy on you if the ritual fails. Perform the last rite already, and then bring me the heart without delay.
Dokonaj wreszcie ostatniego rytuału, a potem przynieś mi serce bez zwłok.
If you haven't succeeded in shaking off your pursuers by then, we won't have much time left.
Jeśli nie uda ci się zgubić goniących, nie zostanie nam zbyt wiele czasu.
Yes, sir, Master Gandalf. It seems we already have company.
Pa, tak, panie. Archiwistka Louisiane.
Time for me to leave this disagreeable gathering.
Dzięki tuzinowi bogów, żeście tu trafili. Te istoty chciały mnie zabić. Proszę o pomocy. To archiwistka. Musimy ją uratować.
It seems we already have company.
Chyba mamy już towarzystwo. Czas opuścić to niegodne zgromadzenie.
Time for me to leave this disagreeable gathering. Finn, crush this meddlesome vermin.
Ferio, zniszcz te szkodniki całkowicie.
Permanently.
O nie, musimy uratować archiwistkę.
My pleasure, my master.
To oni są. Ta szlachta.
And you, since your curiosity caused me so much trouble, you will die just like my other victims.
Teraz do ciebie, skoro twe, twa ciekawość mnie tyle kosztowała, umrzesz teraz, tak jak jedna z moich ofiar.
Men, you know what to do.
Wiecie, co zrobić.
I'll take care of the missy.
Ja zajmę się panienką. Ach tak. Archiwistka tam stoi. I tu dwóch zbirów. Dobra. Atakujcie, atakujcie. Czekaj, trochę się wycofamy, a wy atakujcie ich.
Uwaga!
Rzucam wilka.
Dobra.
Przyzywam wilka, uwaga.
Ruszamy do boju.
Ach, jeden poleciał na mnie.
Drużyna do boju. Rach, ciach, ciach. Rach, ciach, ciach.
Ups.
Przestój.
Zostałem i to mocno. Padłem, musicie sobie poradzić.
Poradzimy sobie. W imię Hirana. Jest! Jest, jest! Gladys, jeszcze trochę.
Aleś...
Jeszcze trochę.
Och!
Jest!
Udało się. Mam ranę.
Jak ci mogę pomóc?
Spróbuję się wyleczyć chwilę.
Czekamy.
Zaatakowali mnie.
Och, jesteś. Już zdrowy? Wszystko dobrze?
Nie, jestem ranny. To ciężko.
Och,
Spróbuję jeszcze raz.
nie mam apteczki, żeby cię opatrzeć. Poradzisz sobie.
Nie, nie udało się. Może Ruana mi, mi pomoże. Jak tam jest? Leczenie ran. trzynaście. Dobrze, brawo, super. Ruana, wylecz go. Ruana, pomóż mi.
No. Pomagam, nie widzisz?
Udało ci się. Lecimy dalej.
Lecimy.
Oni gdzieś tu chyba uciekli tymi schodami.
Tak.
Musimy pomóc archiwistce.
Tak. Była przestraszona.
Cicho, widzę ich, widzę.
Uwaga.
Archiwistka.
You are truly more
Ferios Ferdok. Jest z tobą więcej kłopotu niż z torbą podróżnej gotówki. Zostań tam, gdzie jesteś.
Nie zamierzamy.
Krwiożerczy psie. Niech, niech włos spadnie Luizjanie z głowy, a zapłacisz za to swoim życiem. Jeszcze krok, a archiwistka zginie. Trzeci raz ostrzegać nie będę, zrozum. To jeszcze nie koniec, zapłacisz za swoje okrucieństwo, a śmierć Ardo z Basztrok zostanie pomszczona. Jaki Ardo? Ha, ha, to śmieszne. Gdybym zabił kogoś o tym imieniu, chyba bym wiedział. Na to możesz liczyć. Ani twoje szaleństwo, ani twoje kłamstwa cię nie uratują. Zos- zakończę te morderstwa tu i teraz. Wciąż nie rozumiesz, co? Nie, pow- nie powstrzymasz tego, co już się zaczęło. Koniec jest bliski.
Oliwa zawsze na wierzch wypływa. Pomagamy ci.
No, szybko, bo mnie znowu mnie
Tak.
strzelę mu taki mierzony strzał.
Okej. Dawaj.
Dobrze, bardzo dobrze.
Jeszcze raz, chłopaki. I jeszcze raz. Dobrze.
Znowu jestem ranny. Dostał.
Jest. Wierzyłam w naszą moc.
Co tu się stało na Prajosa?
Idzie inkwizycja.
Uwaga.
Archiwistko, wytłumacz ten chaos.
Wielki inkwizytor kościoła Praios. Ty? Tutaj?
Oczywiście, ale wciąż nie odpowiadasz na moje zapytanie. Czekam.
Wybacz, wielki inkwizytorze.
Wybacz, wielki inkwizytorze, nazywam się Elfon. Pracuję tu za zgodą pani kapłan. Nad tajemnicą, kapitan, nad tajemnicą morderstw popełnionych przez tych ludzi. Archiwistka odkryła, co łączy te ofiary. To nas naprowadziło, a więc ci ludzie są winni zbrodni? Kim są dokładnie?
Tak, wielki inkwizytorze, wybacz. To Ferio, Sferdok i Kastan Campbell oraz ich pomocnicy polowali na potomków smokobójców. Poszukując archiwa rodziny, przeszukując, odkryłam, że ja też mam przodków pośród smokobójców. Ci odziani w czerwień mordercy zapewne też to odkryli, ale Elfon to osoba, która uratowała mnie w ostatniej chwili. Inaczej z pewnością umarłabym jak inne ofiary.
Rozumiem. Czy znasz powód ich działań?
Nie, niestety.
Niestety, nikt z przeciwników nie uszedł z walki z życiem, poza Kastanem Gamblokiem, który zdołał uciec. Uciekł jeszcze przed walką. Mam zamiar zapolować na tego drania. Nie zrobisz nic. Rozejrzyj się. Jak prawda może ujrzeć światło dziennie, jeśli wszyscy związani ze zbrodnią nie żyją? To jest taki mój sposób działania.
Ależ wasza świętobliwość, czy mielibyśmy pozwolić tym bandytom robić, co chcą?
Silentium! Nie sprawdzaj mej cierpliwości. Nawet jeśli nie pochwalam waszych metod, to jednak uwolniliście Ferdok od wielkiego zła. Wszystko inne zależy od Prajosa i jego oświeconej inkwizycji. Jak sobie życzysz, wielki inkwizytorze, pragnę jednak wziąć udział w pochwyceniu Kastana Gamblaka. Za kogo ty się uważasz? Nie można tak po prostu pol- polować na szlachcica, któremu nie dowiedziono jeszcze winy. Ale... Nie sprzeciwiaj mi się, zabraniam wam dalszego udziału w tej sprawie. Tobie w szczególności. A teraz odejdźcie. Archiwistko, masz tu pozostać. Dostarczysz mi wszelkie dokumenty dowodzące waszych oskarżeń. Wszystkie, bez wyjątku.
Jak sobie życzysz, wielki inkwizytorze.
O, osiągnęliśmy poziom.
A co oni sobie myślą? Sam honor wymaga od nas, byśmy doprowadzili mordercę. Prajoci, ech, oni nie mają poczucia sprawiedliwości, chyba że dla nich. Nie wierzę, dotąd słyszałem tylko dobre rzeczy o tym Denweju. Dobrze, i tu kończymy odcinek. Na razie, do widzenia.